Witajcie, kochani. Dziś mamy uroczystość Wszystkich Świętych. Być może dzisiejsze słowo, które pewnie słyszeliście już wiele razy o błogosławieństwach, przyniesie nam coś nowego, bo miłość Boża zawsze jest świeża. Duchu Święty, oczekujemy Ciebie. Chcemy stać, czekać, chcemy być cierpliwi, chcemy być wrażliwi na każdy Twój oddech, każdy Twój powiew. Chcemy dzięki Tobie usłyszeć słowo, usłyszeć, przyjąć, nosić w sercu. Chcemy na nowo się zachwycić. Oczekujemy Ciebie, Twojej obecności, Twojej miłości, Twojego świeżego powiewu. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. Gdy usiadł, zbliżyli się do Niego uczniowie. Wtedy odezwał się i zaczął nauczać. Szczęśliwi ubodzy w duchu, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Szczęśliwi, którzy cierpią udrękę, ponieważ będą pocieszeni. Szczęśliwi łagodni, ponieważ oni posiądą ziemię. Szczęśliwi, którzy są głodni i spragnieni sprawiedliwości, ponieważ oni będą nasyceni. Szczęśliwi miłosierni, ponieważ oni dostąpią miłosierdzia. Szczęśliwi, którzy mają czyste serce, ponieważ oni będą oglądać Boga. Szczęśliwi, którzy zabiegają o pokój, ponieważ oni zostaną nazwani synami Bożymi. Szczęśliwi, którzy są prześladowani za sprawiedliwość, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Jesteście szczęśliwi, gdy was znieważają, prześladują i oczerniają z mojego powodu. Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza zapłata w niebie. Tak samo przecież prześladowano proroków, którzy byli przed wami. Kochani, dzisiejsze słowo jest dla mnie bardzo, bardzo bogate i myślę, że każde z tych błogosławieństw moglibyśmy rozważać długo w sercu i do tego Pan nas zaprasza, abyśmy szukali swojej drogi w tym słowie.
Co jest ciekawe, to słowo szczęśliwi, które się tutaj w tym tłumaczeniu pojawia wiele razy. Czyli co nam to mówi o Jezusie? Mówi mi tyle, że Jezus pragnie mojego szczęścia i nie bawi się ze mną w kotka i myszkę, ale otwarcie mi mówi, kto jest szczęśliwym człowiekiem, jak osiągnąć szczęście. Dodatkowo to nie my sami mamy to zrobić, ale to wszystko dzieje się z Jego łaską, z Jego miłości. Pomyślałam, że chyba każdy człowiek na ziemi chce być szczęśliwy. Jakkolwiek to szczęście dla wielu z nas, dla każdego z nas może wyglądać zupełnie inaczej, ponieważ różne wartości są dla nas ważne. Mamy odmienne hierarchie. Więc mogę być szczęśliwy, jeśli chyba najpierw sam w swoim życiu ustanowię taką swoją definicję szczęścia. Co to znaczy być szczęśliwym dla mnie? I myślę, że to ważne, żeby to była taka definicja, którą rzeczywiście tak przedyskutujemy ze sobą, a jeśli ważny jest dla nas Pan, to i z Panem. I tak w swoim sercu ją przyjmiemy. I wokół właśnie tych ustaleń będziemy się obracać w życiu. Bo zobaczcie, że mamy różnych doradców w życiu. Różne wokół nas rzeczywiście mądre osoby. Mnóstwo poradników do przeczytania, mnóstwo ciekawych programów do obejrzenia. Każdy jakoś w tym wszystkim mówi w pewien sposób o szczęściu. Świat nam mówi o szczęściu. Współczesny świat. Co jest szczęściem i jak go szukać. Tylko czy rzeczywiście w sercu uważasz, że to, co proponuje świat dzisiejszy, jest szczęściem? Może jakieś jego elementy, może nie wszystko możemy przyjąć. Gdybyśmy gonili za tym, co mówi nam świat o szczęściu, może o takich dobrach materialnych, dobrach intelektualnych, to moglibyśmy stwierdzić, że nie jestem w stanie nigdy w życiu tego osiągnąć. Takiego bogactwa, takiego statusu społecznego, takiego rozwoju intelektualnego. Czyli nie jestem szczęśliwy i nigdy nie będę. Ale to właśnie zależy od definicji, którą w naszym sercu chcemy zachować. Jezus nam dzisiaj daje definicję, możemy ją przyjąć. Mówi nam, kto jest szczęśliwym człowiekiem. Mówi, że szczęśliwi to są ubodzy w duchu, ci, którzy cierpią udrękę, łagodni, ci, którzy są spragnieni sprawiedliwości. Szczęśliwi są miłosierni oraz ci, którzy mają czyste serce, a także ci, którzy zabiegają o pokój. Szczęśliwi są też ci, którzy są prześladowani za sprawiedliwość oraz ci, którzy są znieważani, prześladowani i oczerniani z powodu Jezusa. To jest Jego definicja szczęścia. Jest to pewien kierunek, pewien kształt naszej drogi. Zobaczcie, że to się kształtuje w ciągu naszego życia, jak my widzimy to szczęście. I na różnych etapach ono będzie wyglądało różnie. Bo kiedy sobie pomyślę o tym, jaką definicję szczęścia miałam jako dziecko, czy jako nastolatka, czy stając na progu takiego dojrzałego życia, to były różne definicje, bo ja się zmieniam, moje serce jakoś wzrasta przy Panu. Myślę też, że często musimy zburzyć pewne pomysły na życie szczęśliwe, które zostały nam wtłoczone, być może z taką dobrą wolą przez naszych rodziców czy bliskich. Może się okazać w ciągu życia, że to, co nam zaserwowano jako szczęście, wcale tym szczęściem nie jest. I musimy mieć odwagę, aby ustanowić w swoim życiu swoją definicję szczęścia, jak dla mnie w konsultacji z Panem. Jemu możemy zaufać.
Bo może się okazać, że tak właściwie to jestem szczęśliwym człowiekiem, ponieważ to wszystko, co czytam dzisiaj w Ewangelii, w jakiś sposób mi się przydarza. Może szukam pokoju, może próbuję być miłosierny, może są momenty, kiedy cierpię udrękę, może czasami jestem niesprawiedliwie oskarżony. Czy to jest tak łatwo przyjąć to jako szczęście? Myślę, że różnie to bywa. Musimy prosić Pana o to, by nasze serce rzeczywiście zechciało przylgnąć do Niego, by zechciało patrzeć Jego oczami. Dobry Ojcze, powierzamy się Twoim dłoniom. Chcemy w Twoje dłonie oddać nasze życie, chociaż to trudne. Panie, szukamy szczęścia. Codziennie szukamy szczęścia. Pozwól nam nie pogubić się na tej drodze, nie pominąć Ciebie. Kochani, to co jest ważne, to też takie mam doświadczenie małe, że wdzięczność. Wdzięczność może naprawdę budować nasze życie i pomnażać nasze szczęście. Wszystko to, co małe, każde małe, drobne ziarnko gorczycy naprawdę może wyrosnąć na wielkie drzewo. Bardzo mnie porusza to sformułowanie, że szczęśliwi są łagodni, ponieważ oni posiądą ziemię. Myślę, że dzisiejszy świat nam mówi, że ci, którzy chcą posiąść ziemię, muszą rozpychać się łokciami i głośno krzyczeć. Natomiast to słowo chyba mówi o czymś innym. Panie, oddajemy Ci ten dzień, nasze serca, naszych bliskich. Modlę się też za te wszystkie osoby, które dzielą się swoim życiem, które opowiadają o swoich doświadczeniach, za te osoby, które proszą o modlitwę, o uzdrowienie, o uwolnienie. Panie, oddajemy Tobie te wszystkie osoby Twojej miłości. Kochani, dobrego dnia. Dobrego dnia. Trzymajcie się z Panem.